Dzień dobry, dzieci. Dziś mamy trzeciego grudnia, także czeka nas kolejne trzecie opowiadanie. Otwieramy drzwiczki numer trzy naszego kalendarza pięknego adwentowego. O! I czeka nas kolejna opowieść. Tym razem opowieść nazywa się Idealne święta. W tym roku Jula nie robiła z rodzicami ozdób choinkowych. Nie było czasu. Zresztą po co, skoro teraz wszystko można kupić. A oni w końcu mieli pieniądze. W końcu tata Julii dostał pracę i to bardzo, bardzo dobrą. A mama dostała podwyżkę. I o nic już nie musieli się martwić. Więc zamiast doklejać godzinami kolejne kółeczka do papierowego łańcucha, które i tak zawsze wychodziły trochę krzywo, biegali wieczorami po sklepach. I kupowali. Kupowali te wszystkie śliczne świąteczne cudeńka, na które nigdy wcześniej nie mogli sobie pozwolić. Wycieraczkę pod drzwi z napisem Merry Christmas, czerwono-zielone girlandy, wieńce spuchnięte od kokard i świece w kształcie sani. Julce trochę było żal adwentowych wieczorów spędzanych razem przy stole, kiedy robili pachnące miodem pierniczki i układali życzenia na świąteczne kartki. Ale tylko trochę, bo jak zapewniał tata, te święta miały być zupełnie wyjątkowe. Po prostu idealne. Pierwsze święta, podczas których spełnią się ich wszystkie marzenia. I rzeczywiście, w wigilijny poranek mama, zamiast stać przy kuchni, poszła do salonu piękności. Bo właśnie o tym marzyła w każdą wigilię, kiedy spocona wyciągała z piekarnika ciasto, jednocześnie klejąc pierogi i obierając orzechy na kutie. W tym roku nie musisz się męczyć z gotowaniem, cieszył się tata. Wszystko zamówiłem w restauracji, a ty będziesz tylko siedzieć i pięknie wyglądać. I rzeczywiście, kiedy mama wróciła, wyglądała pięknie. Zupełnie inaczej, prawda? Zapytała, pokazując Julii pomalowane na czerwono paznokcie. Mhm, pokiwała Julia głową, bo mama naprawdę wyglądała zupełnie inaczej.
Tak jak cały dom, przystrojony jak na filmach girlandami i dekoracjami ze sztucznego śniegu. Tylko choinka była taka jak zawsze. Wielka pod sufit i pachnąca pięknie lasem. Tata ustawił ją jak zwykle koło okna, a Jula, jak zwykle, wczołgała się pod szafę i wyjęła stamtąd wielkie stare pudło z ozdobami choinkowymi. Na tę chwilę czekała zawsze cały rok. Otworzyła pokrywę. Błyszcząca gwiazda ze sreberka po czekoladzie, anioły z masy solnej, pawie oczka z kolorowego papieru, Mikołaje z brodami z waty. Te starocie nie będą nam już potrzebne. Zobacz, co kupiłem. Julka usłyszała nad uchem głos taty. W końcu będziemy mieli porządne ozdoby choinkowe. Porządne ozdoby choinkowe leżały równiutkimi rzędami w nowiutkich kartonach. Bombki Mikołaje, bombki dąbki, bombki muchomory, bombki szopki, bombki śnieżne kule. Ojej! Westchnęła z zachwytem Jula. W porównaniu z nimi zawartość pudła spod szafy prezentowała się nader mizernie. Na dodatek Julka nagle zobaczyła, że srebrna gwiazda jest naderwana, Mikołajom odłazi wata, a aniołki mają poobijane skrzydła. Jak mogła się czymś takim zachwycać? Gwałtownie zamknęła pudło i z powrotem wepchnęła je pod szafę. A potem zaczęła ubierać z tatą choinkę. Kiedy skończyli, gałązki aż się uginały pod bogactwem ozdób. Nad wszystkim, zamiast jak co roku srebrnej gwiazdy, górował wbity na czubek choinki złocisty szpic, który idealnie wprost pasował do olśniewających bombek. Gwiazda nie miałaby przy nim żadnych szans. Jula musiała to przyznać. Jeszcze tylko światełka i gotowe, powiedział tata i włożył wtyczkę do kontaktu. Choinka zamigotała mnóstwem srebrzystych gwiazdeczek, które natychmiast zaczęły pulsować w rytm kolendy Cicha noc, święta noc. Śpiewały światełka. Czegoś takiego Jula jeszcze nie widziała. Jeszcze nigdy nie mieli tak pięknej choinki, ani tak elegancko ubranego stołu, który mama właśnie skończyła nakrywać. Na pachnącym sklepem śnieżno-białym obrusie w czerwono-złote gwiazdki szczerzył zęby wielki pstrąg w galarecie przybrany okazałą kompozycją z pietruszki, a obok niego rozpierało się całe mnóstwo innych potraw na lśniących srebrnych półmiskach.
Wszystko świeżutkie, przywiezione prosto z restauracji, pod łososiem. Jula pomyślała, że jeszcze nigdy ich stół nie był tak suto zastawiony. I jeszcze nigdy wszystko nie wydawało się tak smakowite. Barszcz mamy nigdy nie był tak czerwony, a uszka, choć, choćby nie wiem jak pracowicie lepione, nigdy nie były takie malutkie i nie miały tak równo zlepionych brzegów. Mama chyba pomyślała to samo, bo kiedy już podzielili się opłatkiem i usiedli do kolacji, powiedziała: hm, no i po co się tak męczyć, skoro wszystko można przecież kupić? Oczywiście, jeśli tylko ma się pieniądze, można mieć wszystko, co się zechce. Inni teraz miotają się po kuchni, a my? Proszę bardzo. Odpoczywamy sobie. Przecież w końcu po to są święta, dodał tata. No więc jedli i odpoczywali. Na zmianę. A potem przyszedł czas na prezenty. Julka niecierpliwie rozerwała purpurowy papier w śnieżynki. Telefon komórkowy. Najnowszy model. Dokładnie taki, o jakim marzyła. Aż podskoczyła z radości. Mama też się bardzo cieszyła z grubej, srebrnej bransolety wysadzanej szafirami. A tata z wodoodpornego zegarka z kalkulatorem. Jeszcze nigdy pod ich choinką nie było takich kosztownych prezentów. Doskonale, doskonałe święta! Zachwycała się mama, zerkając to na migającą choinkę, to na swoje długie czerwone paznokcie. Tak, tak, idealne, przytakiwał głośno tata. Ciut za głośno, jakby sam chciał siebie przekonać. Bo jednak, mimo że wszystkie marzenia zostały spełnione, coś było jednak nie tak. Jula wyraźnie to czuła. Nie miała tylko pojęcia, co. Kiedy rodzice poszli na pasterkę, zgasiła wszystkie światła i usiadła w fotelu przy choince. W tę jedną, jedyną noc w roku nie bała się ciemności. I właśnie wtedy je usłyszała. Głosy. Słyszała wyraźnie, mimo że światełka w kółko wyśpiewywały cichą noc. Przecież nie mamy żadnych zwierzątek, które mogłyby mówić ludzkim głosem, pomyślała Jula i rozejrzała się po pokoju. Telewizor był wyłączony. Radio też. Zresztą głosy dochodziły z zupełnie innej strony, jakby spod szafy? <laughs> Nie, niemożliwe, pomyślała Jula, kładąc się na podłodze i delikatnie wyciągając stare pudła z ozdobami choinkowymi. A jednak, kiedy ostrożnie zdjęła z niego pokrywę, okazało się, że w środku toczy się ożywiona rozmowa.
A pamiętacie, jak tata Julii nauczył się grać kolędy na gitarze? Opowiadała Srebrna Gwiazda. I jak strasznie fałszował. O tak, ale było wtedy wesoło. Zawtórowały jej aniołki. Śpiewali ją przez całą noc. A Jula grała na bębenku, zaszeleściły łańcuchy. A pamiętacie, jak się o mało choinka nie przewróciła? Zapytały Mikołaje. Jula była malutka i chciała się przejrzeć w bombce. <laughs> Na szczęście mama złapała choinkę w ostatniej chwili. Szepnęła wytarta bombka w kształcie serduszka. I wcale na Julę nie krzyczała, bo kiedy sama była małą dziewczynką i wieszała mnie na swojej choince, też lubiła się we mnie przeglądać i robiła śmieszne miny, zupełnie jak Jula. A my tego nie pamiętamy, westchnęły pawie oczka. Nie możecie, was przecież zrobiła Jula, wyjaśniły łańcuchy. Jej mama była już wtedy dorosła i jej pomagała. A tata pomagał Julii robić aniołki, dodała gwiazda. No i tak się zagadali, że zapomnieli wyłączyć piekarnik i przypaliły się nam skrzydełka. <laughs> Pokiwały głowami aniołki. Ha, lepiej przestańmy wspominać, westchnął ze smutkiem jeden z Mikołajów. Teraz to już i tak nikogo nie obchodzi. M- mnie obchodzi? Chciała zawołać Jula przycupnięta w ciemnościach przy pudle i wtedy poczuła zapach. Pachniało trochę czekoladą, z której sreberka wyklejały z mamą gwiazdę, a trochę przypaloną masą solną. I jeszcze czymś. Julka pociągnęła nosem. Tak, teraz, teraz była już pewna. W końcu pachniało świętami. To właśnie tego brakowało jej przez cały wieczór. Jula wstała z podłogi, podeszła do choinki i powąchała szkarłatno-purpurową bombkę w kształcie renifera. Pachniała sklepem i, i niczym więcej. No, powiedz coś, zachęciła purpurowego renifera, ale ten milczał jak, jak zaklęty. Tak samo jak złoty elegancki szpic zatknięty na czubku choinki i reszta nowiutkich błyszczących ozdób. Jula wtedy zrozumiała. Śliczne dekoracje nie miały nic do powiedzenia. Nie znały żadnej historii. Były tylko piękne. Weszła na krzesło i bez żalu zaczęła wszystkie te cuda zdejmować i chować do pudełek. A potem rozwiesiła na choince krzywe łańcuchy, łysiejące Mikołaje, przypalone aniołki i całą resztę zupełnie nieidealnych ozdób, w które włożyła tyle serca jej mama, jej tata i ona sama. Kiedy wieszała ostatnie pawie oczko, usłyszała otwieranie drzwi.
Rodzice wrócili z pasterki. Jula zamarła. Będą źli, pomyślała, kiedy stanęli w progu pokoju. Ale oni wcale nie wyglądali na złych. Wręcz przeciwnie. Przez chwilę patrzyli na choinkę, a potem spojrzeli na siebie <laughs> i wybuchnęli śmiechem. A kiedy się już wyśmiali, mama założyła fartuch i chociaż był środek nocy, wyciągnęła z szafki mąkę i miód. A tata wyłączył w światełkach miganie i śpiew, wziął do ręki gitarę i zaczął ćwiczyć początek kolędy. Po godzinie w całym domu pachniało piernikami, a tata z Julą, okropnie fałszując, wyśpiewywali na całe gardło Bóg się rodzi. <laughs> Miałaś tylko siedzieć i pięknie wyglądać, zachichotał nagle tata, patrząc na mamę, której zszedł z paznokci cały lakier. Ale nie miałam pojęcia, że to takie strasznie nudne, zaśmiała się mama. A potem tata wszedł na krzesło i zdjął z czubka choinki złoty szpic, a w jego miejsce powiesił srebrną gwiazdę. I wtedy Jula wyraźnie usłyszała, jak choinka oddycha z ulgą. Ona też odetchnęła. W końcu zaczęły się prawdziwe święta. Pod naderwaną srebrną gwiazdą ze sreberka po czekoladzie.